Fascynacja. Ten młody mężczyzna, podobnie jak ludzkość od początku istnienia, zafascynowany jest magią ognia. Co powinien wiedzieć? Dlaczego ludzie powinni palić drewnem? Cóż, dobre pytanie. Przecież Polska to kraj w Europie, który posiada jeden z największych zasobów drewna. Prawie 1/3 powierzchni zajmują lasy, a ilość nasadzeń systematycznie wzrasta. 40% liściaste i 60% iglaste, a drewno jest surowcem odnawialnym. Dla naszych lasów palenie drewnem nie jest problemem. Obecnie spalana jest 1/10 drewna. Nasze lasy zarządzane są w sposób zrównoważony, długoterminowy, co oznacza, że wycina się tylko tyle drewna, ile może wyrosnąć. I drewno jest ogólnie dostępne na terenie całego kraju. Krótka droga transportu jest dobra dla środowiska. Można kupować drewno przygotowane do palenia. 33 cm długie i 10 cm średnicy to ideał. Występują różne odmiany drewna. Buk i dąb, klasyczne, mają najlepsze wartości opałowe. Wśród liściastych są najbardziej powszechne. Drewno ma jeszcze jedną zaletę. Spala się przyjaźnie dla środowiska. Obojętnie, czy jest zbutwiałe, czy spalane, oddaje do środowiska tyle samo dwutlenku węgla, ile zgromadziło podczas całego swojego życia. Drewno bezpośrednio z lasu jest za wilgotne, nawet jeśli w dotyku jest suche. Przy wilgotności większej niż 20% połowa energii jest marnowana. Im lepiej wietrzone i składowane, tym szybciej drewno gotowe jest do użycia. Bezpośrednio z lasu może wymagać około 2 lat leżakowania. Teraz czas dla rodziny. Rozkoszujmy się ogniem. Spartherm. Wirtuoz ognia.